Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną 188. tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku oficjalna zapowiedź piątego sezonu, data premiery patcha 2.4 na konsolę, Diablo 1 i Diablo 2 na Games Done Quick, muzyka z Tristram Epic Power Version, konkurs Anonymous Diablo 3 Fans, 10. rocznica moda Przebudzenie, start prywatnego serwera Diablo 2 European League oraz polski dubbing Warcrafta 2 Krasnoludzka grupa demolki. Data rozpoczęcia kolejnego, piątego już sezonu zbliża się wielkimi krokami. Dlatego też Blizzard na swojej oficjalnej stronie zamieścił szczegółowe informacje dotyczące nowej drabinki. Najprawdopodobniej nie znajdziecie tu żadnych nowych czy zaskakujących informacji, ale warto rzucić okiem, bo kilka rzeczy uległo zmianie. W nowym sezonie nie będą już występowały sezonowe przedmioty legendarne. Każdy element wyposażenia będzie dostępny zarówno dla sezonowców, jak i niesezonowców. W zamian za to ukończenie kolejnych postępów sezonowych zostanie nagrodzone pełnym zestawem dla wybranej klasy. Wprowadzona zostanie również dotychczas nieznana funkcja odrodzenia sezonowego, dzięki której będziemy mogli przekształcić postać niesezonową w sezonową. Postać taka zostanie przywrócona do pierwszego poziomu i obdarta z całego wyposażenia, które będziemy mogli odebrać w ciągu 30 dni inną postacią niesezonową. Liczba odrodzeń sezonowych jest ograniczona do 3 na jeden sezon. Konkretna data premiery patcha 2.4 nie jest jeszcze znana, ale gracze konsolowi mogą zastanawiać się, kiedy łatka trafi też do posiadaczy PS4 czy Xbox One. Na oficjalnym profilu twitterowym Blizzard potwierdził, że zostanie ona wprowadzona w życie w tym samym czasie, co wersja na PC. Awesome Games Done Quick to bardzo zacna inicjatywa polegająca na nagrywaniu tzw. speedrunów, czyli możliwie jak najszybszych ukończeń wybranych gier. W przypadku Games Done Quick trzeba jednak wspomnieć o kilku dodatkowych informacjach. To doroczny event, w którym każdy gracz może wybrać się do studia, w którym nagrywana jest akcja i spróbować swoich sił w jedną z gier. Całość transmitowana jest na żywo na oficjalnym profilu na Twitchu, a widzowie mogą przekazywać organizatorom pieniądze, które przeznaczone są na walkę z nowotworami. W tym roku, chyba po raz pierwszy w historii Games Done Quick, ujrzymy speedrun z Diablo 1 i Diablo 2. Pierwszy z nich odbędzie się 8 stycznia w piątek o godzinie 15:45, a drugi tego samego dnia, ale o godzinie 16:10. Link do szczegółów oczywiście pod filmem.
No i doczekaliśmy się kolejnej przeróbki chyba najbardziej znanego utworu z gier z serii Diablo, czyli muzyki z miasteczka Tristram. Tym razem w wersji Epic Power, co może oznaczać ni mniej, ni więcej jak tylko konwersję spokojnych gitarowych pląsów na nieco ostrzejsze riffy. Chłopaki z facebookowej strony Anonymous Diablo 3 Fans chcieliby zebrać jak najwięcej lajków i z tej okazji zapraszają na konkurs, w którym do wygrania jest kilka książek ze świata Diablo, elegancka podkładka pod mysz z motywem z Reaper of Souls oraz garść wlepek, a także breloczek z Diablo. Aby wziąć udział w konkursie, musicie polubić stronę Anonymous, polubić stronę D3 Janca oraz polubić i udostępnić notatkę z informacją o konkursie. Konkurs zakończy się 30 grudnia, a więc już za kilka dni. 22 grudnia Noctis obchodził 10. rocznicę premiery moda Przebudzenie do Diablo 2. Serdecznie gratuluję tego osiągnięcia, tym bardziej, że modyfikacja jest cały czas aktualizowana. Chłopaki z Ligi Klanów w Diablo 2 European League zapraszają na nowy prywatny serwer drugiej części gry, na którym możecie bawić się w trybie PvP bez potrzeby żmudnego tworzenia postaci i znajdowania do niej sprzętu. Na serwerze odnajdziecie zestaw mułów wypakowanych każdym sensownym wyposażeniem w grze, a po szczegóły zapraszam na stronę el.org.pl. No i doczekaliśmy się kolejnej próbki polskiego dubbingu Warcrafta 2 prowadzonego przez Noctisa. Tym razem jest to jednostka przetłumaczona na język polski jako Krasnoludzka Grupa Demolki. I to wszystko w dzisiejszej 188. tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. Mam także nadzieję, że święta Bożego Narodzenia, które właśnie się zakończyły, dały Wam dużo radości i spędziliście je w pięknej rodzinnej atmosferze. No a teraz Sylwester!